Pora powiedzieć żegnaj. Ten sezon był naprawdę niezły. Mieliśmy młoty, nową mapę, sejfy. Naprawdę dużo się wydarzyło i dzisiaj w tym odcinku właśnie pożegnamy pierwszy sezon rozdziału czwartego. Oczywiście zanim zaczniemy, subskrybujcie, zostawcie łapkę i wpiszcie kod Ewela do sklepu. Przyszła pora na to, żeby się pożegnać. Słuchajcie, dzisiaj zagramy ostatni mecz, przypomnimy sobie najważniejsze rzeczy i prawdopodobnie jesteśmy również na tej lokacji ostatni raz, ponieważ ta miejscówka również ma się zmienić, jak to sezon, także lecimy na mapę i dzisiaj podsumujemy sobie wszystko i oczywiście postaramy się wygrać grę. Także dzisiaj casualowo podsumujemy sobie to, co wydarzyło się w Fortnite i chyba najlepszym pomysłem na taki ostatni mecz będzie to, żeby polecieć na Cytadelę, ponieważ Cytadela nie wiadomo, czy będzie w kolejnym sezonie. Z przecieków już wiadomo, że prawdopodobnie jej nie będzie, ale być może będzie ona po prostu w innym stylu, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale gdyby ją usunęli, polećmy tam, postarajmy się zdobyć oczywiście mityczne bronie i widzowie, od czego zaczął się w ogóle ten sezon? Jak wiecie, mamy, mieliśmy w grudniu nowy sezon, już nie pamiętam, którego to, to było dokładnie, ale w grudniu mieliśmy event. W grudniu mieliśmy event jeden podobno. Dużo osób mówiło, że był to dosyć zły event, że tak powiem. Ja oceniam tamten event na taką ósemkę. Podobno też wszystko było zrobione w... Czekajcie, czy mi tutaj ktoś leci? Odpuścili mi. No to w sumie mamy taką fajną ostatnią gierkę. E, chociaż... Ej, to nieprawda. Ktoś tutaj zleciał. Co to było w ogóle? Dobra, byku, żegnamy cię do lobby. Słuchajcie, no od czego się zaczął ten sezon? No ten sezon oczywiście zaczął się tym, że dostaliśmy całkowicie nową mapę. Ta mapa została złączona z kilku kawałków. Dostaliśmy oczywiście biom zimowy, biom taki rycerski właśnie pod Wiedźmina, biom zielony, czyli farma, jakieś tam miasteczko i kawałek tamtego biomu. Także tak zaczął się ten sezon i słuchajcie, ogółem zaczyna się wszystko chyba w dobrym, w dobrej pozycji, dlatego że nie mamy tutaj nikogo. I tak, widzowie, oczywiście jako, że to było w grudniu, to dostaliśmy oczywiście wszystko nowe. Na przykład Excalibur, dostaliśmy tarczę, do której zaraz przejdziemy, ale o czym wam chciałem powiedzieć? Oczywiście, widzowie, dostaliśmy bardzo ciekawą rzecz, którą były święta w Fortnite. Jak wiecie, event świąteczny oczywiście się odbył. Dostaliśmy, o właśnie, to co pojawiło się teraz, dostaliśmy oczywiście perki. Słuchajcie, system perków, czyli moim zdaniem najlepsza rzecz, jaka mogła się wydarzyć dla Fortnite, czyli wprowadzenie perków, dlatego że było dużo bardziej e, ciekawie, że tak powiem. Nie wiem, czy wy też tak uważacie, ale moim zdaniem perki wpłynęły bardzo, ale to bardzo pozytywnie na grę. Dajcie mi znaka, co wy myślicie o tych perkach. Moim zdaniem są one kozackie. Tak jak kozacki był młot. Słuchajcie, czy młoty będą w kolejnym rozdziale? Tego nie wiadomo, ale młoty na pewno dawały nam to, że mogliśmy albo uciec, albo kogoś dojechać. I ja oceniam je dobrze. Jak wiecie, one też były również w turniejach, co ciekawe, i nie każdy pro player był po prostu z tego zadowolony. Szczerze, czy ja bym je zostawił? Oczywiście, żebym je zostawił, ale być może z competitive bym je po prostu usunął. Nie wiem, co wy o tym myślicie, możecie dać znaka w komentarzu. Ale dobra, wróćmy do tego, o czym mówiłem do was na samym początku. Dostaliśmy oczywiście nową mapę, nowe mechaniki, mechanika tylko przeskakiwania, tak szczerze. To ja nawet nie wiem, czy ona jest w Fortnite, bo wiem, że było to zbugowane. Ej, czy to nie zostało... Chyba to nie zostało w końcu przywrócone.
To przeskakiwanie, no bo teraz mi to nie działa. Ej, coś, czyli oni tego by... Ej, halo, oni tego by nie włączyli? Naprawdę to jest wyłączone przez cały sezon? No to to jest... <laughs> Ej, faktycznie. E, no, dostaliśmy oczywiście również nowe chesty, nowe bronie, hamery, tarcze, excalibery, czy excalibury. Możecie napisać w komentarzu, jak ja to powinienem wymówić. Dostaliśmy motory, czyli dosłownie, totalnie nową mechanikę jazdy. W sensie nigdy nie mieliśmy czegoś chyba, co jeździ na dwóch kółkach. Mieliśmy oczywiście wózki sklepowe, mieliśmy samochody i w tym sezonie jeszcze musimy powiedzieć sobie o jednym, bo nie dość, że mieliśmy dużo nowych, fajnych rzeczy, to ten sezon moim zdaniem przejdzie prawdopodobnie do historii pod względem tego, że był to prawdopodobnie najbardziej zbugowany sezon w Fortnite. Ale do tego sobie jeszcze wrócimy. Przejdźmy jeszcze do broni. Dostaliśmy nowe bronie typu e, Red Eye, czyli ten e, z kropką, dokładnie tak, ona jest tej, w tej pierwszoosobowej wersji. I tutaj takie jeszcze małe przypomnienie dostałem od Fortnite. Dostaliśmy również drona, sowę, jeden z lepszych przedmiotów, ale czy ten przedmiot był grywalny? Tego do końca bym nie powiedział. No na pewno przydawało się to na e, turniejach, ale też ludzie chyba nie do końca to w końcu zabierali. W końcu dostaliśmy e, nowe krzaki, krzaczora, czyli e, mogliśmy znaleźć krzaka i sobie go postawić. I co ciekawe, dużo osób korzystało z niego w ten sposób, że był, jest w sumie taki perk. Być może mamy tutaj perka takiego do odebrania. O, wojownik buszu, który... Ej, czemu ja nie mogę zeskrolować? No i tak jak mówię, widzowie, ten, no, ten sezon był jednym z najbardziej zbugowanych, no bo nawet perków nie mogę... Właśnie! Dostaliśmy łuki, tutaj też małe przypomnienie. Skarb skórka, też małe przypomnienie. Czy on mi się przyda? Weźmy sobie go. No i co najważniejsze, oczywiście dostaliśmy jeszcze jedną rzecz. Na pewno się zastanawiacie teraz jaką. Dostaliśmy nowe pompy. Dużo osób mówi o tym, że stara pompa, stary spas jest lekko... Ej, co jest? Ej, halo, gdzie... Co jest? Ej, no nie. No nie, to jest żart. Halo? Halo? Gdzie to jest? No. Ej! <laughs> Co jest grane? Widzowie, i to jest właśnie to, o czym mówię. Najbardziej zbugowany sezon w grze. Tutaj mi pokazuje mapę. No nie mam pytań. No po prostu, widzowie, nie mam pytań. Czyli oprócz nowych przedmiotów dostaliśmy nowe oczywiście mechaniki, ale mówiłem również o świątecznym evencie. Dostaliśmy oczywiście event, w sumie jeszcze dwa eventy. Dostaliśmy event walentynkowy, który tak naprawdę nie do końca, można powiedzieć, się sprawdził, dlatego że na przykład co roku kiedyś dostawaliśmy kuszę, a teraz nie dostaliśmy zupełnie nic. Dostaliśmy tylko skiny walentynkowe i szczerze wam powiem, że to chyba jeden z najgorszych eventów walentynkowych. Ej, weźmy sobie, uleczmy się, bo mamy trochę mało życia. Jeśli chodzi o fabułę, to dostaliśmy tak naprawdę urządzenie przy Cytadeli. I jeśli chodzi o fabułę, no to tak naprawdę chyba to wszystko. Jak wiecie, w tym ten sezon nie kończy się eventem. Jest to również spowodowane pewnie tym. No ale szczerze wam powiem, że ja liczyłem na jakąś, jakieś wątki fabularne, jakieś większe, że coś będzie się działo na mapie. No ale jako że to jest pierwszy sezon rozdziału czwartego, no to nie stało się w ten sposób po prostu. Po prostu nie stało się w ten sposób. Mówiłem wam jeszcze o jednym wydarzeniu. Oczywiście w Fortnite, nie dość, że została dodana masa rzeczy, no to pod sam koniec sezonu Jakiś miesiąc wcześniej dostaliśmy największą aktualizację w historii, chyba międzysezonową, ponieważ nareszcie Epic Games postanowił, że nie zrobi czegoś takiego, że dostajemy po prostu y, jakiś tam event związany z jakąś kolaboracją, tylko Epic Games postanowił, że zrobi totalnie oddzielny evencik. I mówię, wiecie tutaj o czym, bardzo dobrze wiecie, o czym tutaj mówię. Mówię tutaj o sejfach i kartach, które zostały przywrócone do gry i szczerze wam powiem, no ja byłem wtedy w szoku, jak zobaczyłem tą aktualizację. I weźmy sobie nową pompkę i przelećmy sobie może już do tej strefy. Także dostaliśmy powrót sejfów, dostaliśmy karty, dostaliśmy bossów. I co najważniejsze, dostaliśmy pięć egzotycznych broni, czyli naprawdę wydarzyło się bardzo dużo. Ja jeszcze na samym wstępie tego odcinka mówiłem wam, że liczę jeszcze na jedno, że liczyłem jeszcze na jedno, że wydarzy się to w tym sezonie. Ten tryb pierwszoosobowy. Jak wiecie, tryb pierwszoosobowy totalnie mógłby rozwalić rozgrywkę pod względem tego, że tryb pierwszoosobowy mógłby być wbudowany w tryb bez budowania, żeby tam była tylko i wyłącznie ta kamera. To by było przepotężne, ale czy tak się kiedyś stanie, zobaczymy. Na pewno co było najlepsze, no to tak naprawdę system perków, który gwarantował nam na przykład siorbownicę, co było mega super. Nie wiem dlaczego, ale głównie te strefy zawsze mi wywala na odcinkach. Nie wiem, jak to się dzieje. Wróćmy sobie tutaj jeszcze do perków. No to są chyba najlepsze, najlepsze co mo- mogło się wydarzyć w Fortnite, czyli właśnie perki, perki, które totalnie zmieniły rozgrywkę, które również zostały wbudowane w turnieje, co moim zdaniem poszło to mega na plus, chociaż no też nie do końca było to sprawiedliwe względem rozgrywki, ale zobaczmy też z drugiej strony, że no z każdej skrzynki leci co innego i tak, i z random, i tak. Niektóre perki oczywiście nie były dostępne na turniejach, no ale jeśli rozmawiamy o turniejach, my z Zakrzakiem graliśmy oczywiście Ligę Kapa i graliśmy jej naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo w tym sezonie. W kolejnym sezonie mamy zamiar grać dalej ligę i wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł, żeby właśnie w kolejnym sezonie wrócić i coś więcej po prostu pograć. Na pewno wiele rzeczy pominąłem tak naprawdę, które wydarzyły się w Fortnite, o których nie powiedziałem, ale przejdźmy teraz sobie do największych zalet tego sezonu. Moim zdaniem największe zalety to właśnie cały ten sezon pod względem nowych rzeczy. Dostaliśmy masę rzeczy, które były... Oj, właśnie. Które, by, które sprawiały fun, ale też sprawiały to, że niektórzy, widzicie, no prawie już dostałem głowę. No co się wychylasz, gościu? Okej. No nie trafiliśmy go. Wiecie co? Weźmy sobie tego Redaja. Także była masa fajnych rzeczy, ale była też masa rzeczy, które psuły tą rozgrywkę. Dobra, trzydzieści jeden. I żebym ja głowy tylko nie dostał. Wychyl się. Wychyl się, gościu. Dobra, ten ziomek chyba się nie chce ze mną bić. Także dostaliśmy masę fajnych rzeczy, ale dostaliśmy też masę złych rzeczy. Największe, największe zło w tym sezonie moim zdaniem były to błędy, które cały czas się powtarzały i które w ogóle nie zostaje naprawiane, bo na przykład ślizganie do tej pory jest zbugowanie, zbugowane. Strzelanie z R P G przy sprincie również do tej pory jest zbugowane. trzydzieści jeden.
Okej. Tak, widzowie, jeśli miałbym ocenić ten sezon, był on kozacki. Moim zdaniem był on kozacki, ale bardzo zbugowany. Wniósł on bardzo dużo fajnych przedmiotów, ale bardzo nierównych przedmiotów. Jeśli chodzi o mapę, mapa była również fajnie zróżnicowana, ale czy to do końca było fajne? Na pewno minusem było to, że na przykład metal było bardzo ciężko znaleźć i to na przykład nie podobało mi się w tym sezonie, że za tym metalem trzeba było iść na zimę albo gdzieś tam totalnie... O, widzicie, już miałem zbugowaną postać, ale w sumie, jak możecie teraz jeszcze zobaczyć na minimapę, możecie na niej teraz zobaczyć zrzuty. Ja zapomniałem jeszcze o Deku Smash oraz o Kamehameha, które powróciło. To też było swego rodzaju coś nowego i coś, co totalnie psuło nam rozgrywkę. I ja nie do końca z tego byłem zadowolony, bo nieraz było tak, że tym Kamehameha no po prostu ginęliśmy. Na plus na pewno moim zdaniem turnieje, w których grało się o wyjście. To nie jest do końca dobre, ale turnieje pozwalają na to, że mogliśmy bardziej pomyśleć o tym, żeby gdzieś się tam dostać dalej i coś tam powalczyć, a niekoniecznie grać o kasę. Na pewno było dużo trudniej się podostawać i tak dalej. Ktoś mnie tu podchodzi, gościu, ty tutaj, tutaj nie podchodź. No i najlepsza pompa w tym sezonie, czyli Thunderek. Nawet za fioletową ją wolę, chociaż wiecie co? Dzisiaj sobie zagrajmy z innej. Zagrajmy sobie z tej <laughs> może, żeby tutaj nie kombinować. Dobra, wychodzimy na tego gościa. Oj, też dostał. Aha, no. Wszystkich zabiera riftem. No, do, nie do końca jestem zadowolony z tych perków, tak wam powiem szczerze. Tak naprawdę to mi tu dwa fragi uciekły. Ale mamy tutaj na pewno jeszcze jakieś fajne rzeczy, które po nich zostały. Czy mamy... O, właśnie, Thunderek złoty. I tak, teraz przejdźmy do rzeczy, które chciałbym zobaczyć w nowym sezonie i pogadajmy sobie o tym, co ma się wydarzyć w nowym sezonie. Słuchajcie, pewnego czasu do gry zostały dodane bambusy przy Cytadeli i to świadczy prawdopodobnie o tym, że w kolejnym sezonie będziemy mieli japońsko-neotiltedowy, ten neotiltedowy styl i plus japoński styl w grze. O tym się mówiło od dłuższego czasu, mieliśmy właśnie te bambusy, a później dostaliśmy po prostu masę nowości, inaczej, może nie masę nowości, ale masę przecieków o tym, że faktycznie tak ma się wydarzyć. I kolejny sezon ma być to połączenie, można powiedzieć, Japonii i e, takiego tiltedowego stylu, czyli takiej przyszłości. Nawet galerie zostaje dodane w kreatywnym, jeśli chodzi o galerie, wiecie, galerie, z których się buduje. Więc to też może o tym świadczyć, że faktycznie tak się może wydarzyć. I co ma się wydarzyć? No prawdopodobnie dostaniemy jakieś, nie wiem, bronie w nawiązywaniu do Japonii, tylko co by... Może nie tak do Japonii, co do tego stylu japońskiego, chińskiego. Co by to mogło być? Szczerze wam powiem, nie mam zielonego pojęcia. Tak samo nie mam zielonego pojęcia, co to jest. <laughs> Możecie mi napisać w komentarzu, o co tutaj chodzi. Weźmy sobie te strzałki. Dobrze by było jeszcze pozbierać matsy. I czego ja bym chciał? Ja sobie tutaj wypisałem listę rzeczy, które chciałem zobaczyć w nowym sezonie. I pierwsze, co mam na liście, jest to na pewno to, żeby dodali jakieś nowe mechaniki. Podobno ma być chodzenie po ścianach, taka mechanika, ale podobno ma być to w perku, czyli będziemy mogli chodzić, nie wiem, jak Spider-Man po ścianie, dzięki perkowi, czyli będziemy mogli się tak bardziej Inaczej, będziemy się mogli mocniej wspinać. Szczerze wam powiem, że nawet nie wiem, jak to do końca określić, ale coś takiego ma się wydarzyć. Chciałbym na pewno zobaczyć w końcu tryb pierwszoosobowy. To by było naprawdę coś fajnego w grze, no bo ten tryb pierwszoosobowy na pewno dałby nam, dałby nam to, że moglibyśmy mieć prawdopodobnie wybór kamery, na której chcemy grać, czyli na przykład w danej sytuacji kamera pierwszoosobowa mo- może być lepsza, ale w sumie też nie musi. No ale na pewno by było coś tutaj ciekawego. Fajnie by było, jakby powstał totalnie osobny tryb do tego, żebyśmy mogli grać tylko i wyłącznie na pierwszej kamerze. To by naprawdę było ciekawe, tak myślę przynajmniej. Czego bym również chciał? Chciałbym, żeby skrzynki się za każdym razem respiły. Za każdym razem, żebyśmy mieli sto procent respa. I moim zdaniem to, co się wydarzyło... Ajajaj, choinka, uciekł mi. To, co się wydarzyło pod koniec, czyli sto procent lodówek i sto procent tych e, chestów nowych, no to moim zdaniem jest to oznaka tego, że być może to powróci, ale nie wiem do końca. Następnie pompa, stara pompa. Wiem, że dużo osób by wróciło, mimo tego, że damage jest mniejszy niż kiedyś. Wiem, że dużo osób by powróciło do gierki właśnie dzięki tej starej pompie, nowym spadzie. Podobno ma być nowa wersja tej pompy, ale czy tak na pewno się e, okaże? Tego dowiemy się w sumie wkrótce. No i mam trochę mało maców, to mi się troszeczkę nie podoba. Oj, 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 co tam się dzieje? Podsumowując, myślę, że kolejny sezon będzie najlepszym sezonem i na pewno zastanawiacie się, dlaczego ja tak myślę. No myślę tak z tego powodu, że po prostu w nowym sezonie mamy dostać kreatywny dwa zero i moim zdaniem kreatywny dwa zero pozwoli nam na to, że gierka się rozwinie, a jako że Epic będzie chciał bardzo mocno przywrócić graczy do gry właśnie ze względu na kreatywny dwa zero, to myślę, że to będzie po prostu najlepszy sezon, bo po prostu Epicowi będzie zależeć na tym, już tak mówiłem w grudniu, ale wtedy kreatywny dwa zero został przeniesiony. Myślę, że w końcu Fortnite'owi będzie zależeć na tym, żeby po prostu kolejny sezon był przepotężny. W skrócie, przepotężny. Ogółem muszę uważać. O nie. O nie. Aha. Dobra. siedemdziesiąt. I raz, i dwa. No, zero pingowiec. No, siema, byku. Gorzej jak tamten ziomek, wiecie. Będzie chciał mnie zastrzelić z tego, co... Z tego, co wcześniej. Ale chyba, chyba już nie będzie miał. Także widzowie, ja myślę, że ten sezon, który nadchodzi, będzie przepotężny. Ale czy tak się skończy, czy tak na pewno będzie, tego nie jestem w stanie wam powiedzieć. Na pewno chciałbym sto procent skrzynek. Na pewno chciałbym jakieś kozackie nowe przedmioty typu młot. Podobno ma być jakieś lasso, czy coś w tym stylu, ale czy coś takiego się wydarzy? Ja jak mówię, nie wiem. Naprawdę oczekiwania mam bardzo duże. Co ty, gościu, robisz? Ej, gdzie on jest?
Dobra, osiemdziesiąt sześć. No i co, widzowie? Ostatnie zwycięstwo prawdopodobnie. I pum. Ostatni winek. Ja y, myślę, że kolejny sezon po prostu będzie przepotężny. I co, widzowie, na koniec was proszę o to, żebyście wpisali kod Ewela, zanim sezon się skończy, albo przy zakupie karnetu. Ja wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym sezonie. Trzymajcie się, piona.